Cześć, kochanie moje piękne, nie bój się. Ojejciu, ojejciu, jak się cieszy, kochana. Nie bój się, nie bój. Przyszedłem do ciebie, co? Ojejciu, moja piękna kotka. Ojejciu, co jest z tobą, no? Tęskniłaś tak za mną? Co się dzieje, kochanie? Patrzcie na nią, <laughs> ojejciu, co jest? Cześć. Jaki ma ogonik puszysty, kochana. No już cię głaskam, no. Tak jakby wymuszała głaskanie, nie wiem, jedzenie. Boję się jej. Cześć, kochanie moje piękne. Boję się jej. Boję się jej, kochanej. Boję się jej troszkę. Skupia się na mojej dłoni, no. Tak kocha? Ojejciu, jak kocha moja kotka piękna. Zauważyłem kota na murze, czy tam na płotku drewnianym. Przyszedłem, inny się schował i wyszła ona do mnie. To jest ona, prawda? Tak, no to jest ona. No taka wielka? Tak, przecież była w ciąży, no co ja. Ojejciu, taka kotka wielka tu jest, tak? Piękna. A Angelika mi jedzenie zabrała. A nie, mam coś. Ojejciu. Moja kochana, no już się nie boję. Ona po prostu tęskniła za mną, tak? Tęskniła tak bardzo, tak? Moja kotusia, patrzcie. Jak idzie ze mną. Ojejciu. No, patrzcie. Ojejciu, ale lubi mnie. Ale lubi mnie, kochana. Ale mnie kochana lubi. Myślałem, że może mnie ugryzie albo coś, ale nie. Ona tęskniła tak za mną bardzo. Ojejciu, patrzcie, do rękawa chce mi wejść. Do rękawa mi wchodzi, kochana moja. <laughs> Ojejciu, jaka ona jest piękna. Ojejciu, no. Patrzcie, jaka fajna. Co, kochanie? No chodź. Chodź, malutka. Tak mruczy, co? Jadą ludzie, chodź, zejdziemy im troszkę. Ojejciu, jak się cieszy bardzo. Hello. Ale się cieszy. Tak się cieszy? Patrzcie, jak się cieszy, kochana. Patrzcie, jak się cieszy, kochanie moje. Idzie pani. Hello. Idzie sobie pani. Pani się nie boimy, tak nie? Ludzi na rowerach bardziej. Ojejciu, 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 jak kocha. Ojejciu, jak kocha. Ojejciu, moja piękna. Dam jej jeszcze, dam jej jeszcze jedzonko. No już, kochanie. Proszę.
Sama sobie poradzisz? Jest piękna kotka, silna, zdrowa. Patrzcie, jak kochana je. No, zjadła, tak? Spójrzcie. Moja kochana zjadła, tak? No, jak się cieszy, patrzcie. Kotusia piękna, moja grzeczna. No, jadę Angelice pokazać film, gdzie nie chciała jechać, tak? Kochanie moje piękne, no. Idę Angelice pokazać, co straciła. Moja piękna kotka, moja piękna kotka, jak się cieszy. Ale piękna moja. Uwielbiam ją. Jak tu jej nie kochać? Patrzcie, odprowadza mnie do roweru. Ojejciu, kochanie, co? <laughs> Co się dzieje? Nawet kuleczka tak nie, mra- nie, nie, <laughs> nie mruczy. Ojejciu, patrzcie. Co się dzieje? Co się dzieje, kochanie? Tak się cieszy, taka głośna jest, no.